mnie pewnikiem zarobienia pieniędzy dla mojej rodziny. I tak samo jest w handlu hurtowym, detalicznym z kupcami z Afryki. I to jest przyczynka, jedna z wielu oczywiście, natomiast taka główna, na której my się koncentrujemy, dostosowując swoją ofertę dla kupców afrykańskich, to to jest taka główna przyczynka tego, że my wysyłamy do Afryki rzeczy, których oni nie potrzebują. Należa, jakby tak należałoby to rozumieć. Co nie zmienia faktu, że śmietnikiem odpadów tekstylnych i jest Polska, nie Afryka. Polska. Bo my w Polsce ściągamy odzież używaną, tak jak Wam powiedziałam chwilę wcześniej, w chorych ilościach. Nie potrafimy jej sortować. Nie umiemy się nad tym zastanowić. Bardzo często ubrania, których nie da się sprzedać w second handzie, stanowią paliwo, jak to my nazywamy w cudzysłowie alternatywne w wiejskich gospodarstwach domowych. Czyli przyjeżdżają sobie ludzie, biorą takie małe, wiecie, beleczki, nie? I palą to w piecach, w swoich własnych kopciuchach i to naprawdę tak jest. I to nie trzeba daleko szukać takich przykładów. Nawet tutaj się wydarzają takie rzeczy. I, i to jest nasz problem. Jakby to jest nasz problem, bo my mówimy sobie, okej, super, kupujmy w second handach, nie? Ekstra, róbmy to, róbmy zakup, nie kupujmy nowych rzeczy, zgadzam się, kupujmy w second handach. Tylko my mamy świadomość, jakby mm, rozumiemy ten model tylko w dwóch obszarach, czyli w pierwszy moment, w którym wrzucam do kontenera, tego naszego przysłowiowego, i końcówka, kupuję w lumpeksie używaną rzecz. Po środku wydarza się dziesią- wydarzają się dziesiątki rzeczy, które składają się na ten t-shirt za piątaka w lumpeksie. Prawdopodobnie w Polsce należałoby przyjąć statystykę, że na jeden t-shirt wiszący w sklepie z odzieżą używaną co najmniej trzy zostały spalone.
Znaczy spalone albo wrzucone do R D F-u, co jest absolutnie dobrą praktyką.
Tak, tak, tak. Jakby w te, oczywiście, jakby w, w tym sensie. Natomiast chodzi mi o to, że nie mamy świadomości tego, co się dzieje po środku, nie? W sensie nie wiemy, jak wygląda proces sortowania. Nie wiemy, czy ludzie, którzy pracują na sortowniach, e, mają godne warunki pracy, czy mają płacone składki, czy pracują, czy mają prawo do przerwy, czy mają właściwe wynagrodzenie do ilości fizycznej pracy, którą wykonują, nie? Jakby my sobie mówimy, okej, oddaję ubrania, kupuję w second handzie, nie? Natomiast warto byłoby też mieć trochę więcej uważności w tym obszarze kupowania w tym, w tym second handzie, bo o ile ubrania, ta, jakby ta, te, te trzy koszulki trafią do firmy, która będzie potrafiła zrobić z tego pożytek i, i przerobić na przykład bawełnę na czyściwo albo stworzyć granulat do, jakby do, do paliwa alternatywnego, to super. Natomiast w Polsce mamy około trzydzieści tysięcy second handów, które w większości przypadków przyjmuje się, że osiemdziesiąt procent z nich to są firmy rodzinne, które nie mają takich narzędzi i nie działają w tym obszarze, dlatego że są skupione na zysku. Nie zastanawiają się nad konsekwencjami. Teraz nagle zaczęliśmy mówić, że dziedzina second hand jest ekologiczna, więc pojawiają się informacje o tym, że wiecie, nie, oho, tam kupuj w w naszym sklepie, będziesz, będziesz ekologiczny. Natomiast, żeby zweryfikować ekologiczność takiego sklepu, należałoby im powiedzieć: hej, pokażcie mi, skąd się ta koszulka tu wzięła. Nie? Jaka jest jej droga? Dlaczego ona kosztuje u was piętnaście złotych? Nie? Skąd się, skąd się bierze cena tej koszulki? Nie? Skąd ją macie? Natomiast żadna z tych trzydziestu tysięcy firm nie ma żadnego interesu w tym, żeby o tym mówić. Dlatego, że no to jest taka w cudzysłowie Afryka. Wiecie, to jest jakby to, co sobie wyobrażamy w Afryce, dzieje się w Polsce.
Hmm. Mi się to skojarzyło z Sycylią i po prostu nielegalnym handlem odpadami i trochę taką mam wrażenie, jakbyśmy żyli na jakimś mafijnym polu tekstylnym w Polsce. Oraz przerażające jest to, że to jest jeszcze mniej chyba trakowalne i sprawdzalne niż, niż pierwszy obieg. Mówimy, że fast fashion jest nie do, nie do sprawdzenia, a tutaj okazuje się, że drugi obieg może być tak samo nie do sprawdzenia, ale jednakowoż zawróćmy do was, bo wy robicie to inaczej. Jak wy robicie to inaczej? Jak ubrania do oddania, jakby w czym są lepsze w tym modelu działania? Bo, bo, no bo są, no bo to już wiemy.
Nie powiedziałabym, że lepsze, powiedziałabym, że inne.
O, ja bym powiedziała, no.
Ja bym chyba powiedziała, że inne, bo wszyscy, którzy zajmują się, w sensie jakby starają się robić dobre rzeczy z odpadami tekstylnymi, są ze swojej natury jakby, należałoby powiedzieć, że są okej, nie? Czy ktoś jest lepszy, gorszy? Szeroka polemika. Natomiast my to robimy na pewno inaczej. Robimy to całkowicie transparentnie i niczego nie ukrywamy. Nie mówimy naszym darczyńcom, że hej, twoje ciuchy trafią do potrzebujących, mimo że część z nich trafia. Bo współpracujemy z organizacjami charytatywnymi, które zajmują się wsparciem procesów wyjścia z bezdomności na przykład, nie? Albo wsparciem rzeczowym dla osób bezdomnych. Wysyłamy im ubrania, których oni potrzebują, pakujemy je, robimy to na nasz koszt, pracą naszych rąk, więc my jesteśmy tą organizacją, która jakby pomaga osobom potrzebującym. Natomiast to jest bardzo mały odsetek takich organizacji. Do tej, na, na, na ten moment trafiły do nas dwie, z którymi współpracujemy w taki sposób z ogromną, z ogromną radością. Natomiast cały nasz proces pozyskiwania tych rzeczy jest bardzo transparentny, prosty i jawny. Chętne osoby posiadające rzeczy, których nie potrzebują, pakują je w kartony, wchodzą na nasz portal, wybierają fundację, która ma dostać kasę za te kilogramy przekazane przez tą osobę, zamawiają sobie bezpłatnego kuriera, który te kartony odbiera w wyznaczonym terminie i w wyznaczonym miejscu. Te kartony trafiają do naszego magazynu, czyli jakby do, na naszą sortownię. Tam są ważone. Każdy kilogram to jest złotówka darowizny na rzecz wskazanej organizacji, organizacji charytatywnej. W kolejnym kroku te ubrania są przez nas sortowane, czyli dzielone, przychodzi do nas niesort, odzież niesortowana, a w kolejnym kroku dzielimy je na konkretne kategorie. Te kategorie się zmieniają, na ten moment mamy ich około trzydzieści.
Natomiast opracowaliśmy do tego bardzo fajną, jesteśmy z tego mega dumni, że udało nam się stworzyć przedsiębiorstwo takie naprawdę bliskie naszym wyobrażeniom o tym, jak powinno wyglądać przedsiębiorstwo zrównoważone i cyrkularne. Nie robimy niczego na tempo, nie koncentrujemy się na zysku, tylko na tym, żeby wszystkie pozyskane rzeczy wprowadzić do ponownego obiegu. W różny sposób, w różny sposób. Odpad, który generujemy, w sensie jakby który pozyskujemy, mimo że jest bardzo niewielki, bo nasi darczyńcy są cudowni i wysyłają nam rzeczy zgodne z naszą specyfikacją i to jest super, bo dzięki temu możemy robić z tych rzeczy mega użytek, a nie martwić się po prostu, nie wiem, chociażby brakiem technologii, o którym, o którym sobie rozmawiałyśmy chwilę temu. Natomiast gromadzimy go, bo mamy pomysł na to, w jaki sposób go zagospodarować i co z niego zrobić. Współpracujemy w tym obszarze, bo opracowujemy taki projekt z łódzką K N K Kanaka, pralnią, farbiarnią, która w ogóle jest doskonała, posiada...
To jest ta nazwa, której ja nigdy nie mogę zapamiętać, ale tak.
Jest doskonała, jest doskonała, jest doskonała. To już musicie zaprosić K N K do siebie, oni wam powiedzą, skąd się wzięła. Ja nie jestem <laughs> upoważniona, więc nie powiem. Historia jest dość ciekawa, ja już nic więcej, nic więcej, nic więcej nie mówię. I z nimi pracujemy nad tym, żeby stworzyć dedykowaną technologię, która pozwoli nam zagospodarować ten odpad tekstylny, przywracając go do ponownego obiegu w formie nowych rzeczy. Ale bez inwazyjnego przerabiania tych rzeczy, bez inwazyjnych procesów chemicznych. Na razie mamy tego odpadu malutko. <laughs> My sobie trochę martwiliśmy się, że będziemy go mieli więcej. Mamy go malutko, natomiast zgromadzimy te rzeczy i będziemy robić z nich użytek. Nie ma u nas rzeczy, tak naprawdę nie trafiła się jeszcze rzecz, której nie udałoby nam się zagospodarować, nie mielibyśmy na to, nie mielibyśmy na to pomysłu. Natomiast nasze wspaniałe dziewczyny na sortowni otrzymują ten niesort i dzielą go na bardzo podstawowe kategorie. Najlepszej jakości rzeczy, czyli te, które są niezniszczone, nadające się do dalszej odsprzedaży, będziemy sprzedawać dalej do sklepów second hand. Zależy nam na tym, żeby firmy od nas kupowały te rzeczy, mówiąc o tym, że to są rzeczy, które są pozyskane w Polsce, przesortowane w Polsce i trafiają do ponownego obiegu w Polsce. Walczymy trochę z mentalnością naszych wspaniałych przedsiębiorców, o czym, o czym już wam um, trochę, trochę wspominałam. Walczymy z tą świadomością, no bo jednak Anglia to Anglia, nie? Jakby ten towar z Anglii to towar z Anglii. Dlatego sami w przyszłym roku chcielibyśmy otworzyć taki sklep, jakby totalnie cyrkularny, z prawdziwego zdarzenia, jeżeli można tak powiedzieć, lumpeks, moje ulubione słowo, po to, żeby każda osoba mogła w takim sklepie kupić sobie rzeczy, które zostały pozbierane w Polsce. Mało tego, znając całą historię tych wszystkich rzeczy. Czyli tak naprawdę chcemy stworzyć miejsce, w którym odkryjemy przed swoimi klientami i partnerami cały ten proces, jakby pokażemy, co z czego wynika, wytłumaczymy, z czego wynika ta cena. Bardzo często my w naszym portalu spotykamy się w ogóle z takimi pytaniami typu: oho, Złotówka za kilogram. A w lumpeksie ja kupuję za sześćdziesiąt. I to się zgadza.
sześćdziesiąt złotych czy groszy?
Złotych.
Złotych za kilogram. W Warszawie w niektórych miejscówkach za osiemdziesiąt pięć w poniedziałek.
Tak. Tak, oczywiście, że tak. Nowa dostawa jak najbardziej. I to jest bardzo często takie, takie bardzo częste taki zarzut do nas, taka, taka podejrzliwość. Mówią, oho, pięćdziesiąt dziewięć zostaje wam w kieszeni. Natomiast na cenę odzieży używanej w sklepach second hand składa się bardzo wiele czynników. Sam koszt pozyskania tego surowca, przesortowania go, prowadzenia do ponownego obiegu, czyli we własnych sklepach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te elementy składają się na tą cenę. Natomiast wartość niesortu w Polsce, czyli tych rzeczy, które się zbiera w kontenerze, gdyby ktoś sobie chciał kupić w Polsce tonę czy dwie takich rzeczy i spróbować sobie popracować na tym, na tych rzeczach, które są w tych kontenerach zbierane, to za kilogram musi wydać trzydzieści groszy. Zapłacić. Za, na, jakby za jeden kilogram niesortu w Polsce płaci się około trzydziestu do osiemdziesięciu groszy, bo niektóre, niektóry niesort z Polski opisywany jest jako niesort z bogatych osiedli. <laughs> Tak.
Mm, ciekawe bardzo.
Czyli w którym miejscu faktycznie zarabiacie? Gdzie jest po prostu jakby ta twoja marża?
Na samym końcu, na samym końcu, czyli ponosząc wszystkie koszty tego w tym procesie pozyskania surowca, czyli do momentu tego niesortu, plus jakby cały proces naszego clear sortingu, czyli jakby tych wszystkich działań, których, których dokonujemy w obszarze tych rzeczy, które pozyskujemy, zarabiamy w momencie, w którym te rzeczy sprzedajemy.
Czyli twój biznes model jest zbudowany na marketplace. To jest miejsce, gdzie ty zarabiasz faktycznie.
Tak.
Ale to wy się praktycznie całkowicie uniezależniliście, tak krok po kroku, widząc, jaki jest, jakie tak. jest pole minowe <laughs> na tym rynku.
Czy ja, ja, ja bardziej...
Nie mieliście chyba w planach od początku zakładania sortowni.
Nie, nie, nie. Chcieliśmy być tylko pośrednikiem. Na samym początku chcieliśmy zbierać tę odzież i sprzedawać ją do firm zajmujących się jakby prowadzeniem sortowni swoich sklepów z odzieżą używaną i zmusić ich tym samym do transparentnego przekazywania darowizn finansowych na rzecz organizacji charytatywnych.
Mm. Mm.
Bo wiemy, że te organizacje, których logotypy na kontenerach często się znajdują, niewiele dostają z tego kasy versus ilość kilogramów, które są pozyskiwane. I my chcieliśmy stworzyć model transparentny i idealny, który powie, okej, masz sortownię, masz sklepy, zarabiasz na tym super kasę, dziel się tą kasą z organizacją, która robi super rzeczy, nie?
Mm.
Natomiast ci ludzie kochają bardziej, najbardziej pieniądze po prostu, nie? I, i oni mówili, jasne, super, będziemy to od was kupować, ale co drugi transport będziemy ewidencjonować.
Mhm.
Albo za gotóweczkę, nie?
Mhm.
Więc to zmusiło nas do tego, żeby mm, zacząć działać w obszarze jakby samodzielnie zbudowanego przedsiębiorstwa. Czyli my bardzo nam zależy na tym, żeby zamknąć cały ten obieg w, w obszarze naszego pięknego kraju. Czyli jakby tu pozyskiwać rzeczy, mówić, w jaki sposób to robimy, tu je przetwarzać, mówić, w jaki sposób to robimy, i tu je sprzedawać, mówiąc też, w jaki sposób to robimy, nie?
Mhm. Czego wam dzisiaj najbardziej brakuje? Więcej pieniędzy inwestora, czy może właśnie...
Sytuacja finansowa jest pod kontrolą, na szczęście. Bardzo, bardzo mocno wierzymy, że w krótkim czasie dołączą do nas super osoby, które będą chciały zakasać rękawy i pracować z nami nie tylko dla pieniędzy, chociaż płacimy uczciwie, ale też dla idei robienia rzeczy niesamowitych, bo te rzeczy niesamowite dzieją się u nas naprawdę każdego dnia i potwierdzi to nasz dziesięcioosobowy super zespół. Szukamy ludzi z otwartymi głowami, nie bojących się zmian, chętnych do podróżowania, do przekraczania swoich granic. Każda osoba, która chciałaby dołączyć do nas, do naszego zespołu i w kwestii portalu, i w kwestii sortowni, i w kwestii second hand, widząca dla siebie przestrzeń, w którą chciałaby coś wnieść, jest u nas witana z otwartymi ramionami. Po prostu odzywajcie się do mnie, odzywajcie się do nas, mówcie, co chcielibyście robić. To nie jest tak, że szukamy projekt menadżera albo szukamy kogoś od Facebooka czy jakkolwiek inaczej. Szukamy ludzi, którzy będą chcieli coś wnieść, a jak już ktoś chce coś wnieść, to na pewno znajdzie się przestrzeń do tego, żeby, żeby ją zagospodarować. Najbliższa nasza największa potrzeba, to już też się trochę pochwalę, będziemy w tym roku grać z WOŚP-em, więc szukamy kogoś, kto chciałby sobie spróbować tej kooperacji z nami i być koordynatorem tej współpracy z WOŚP-em, co jest w ogóle super opcją, więc można sobie wejść na ubrania do oddania kropka p l, tam jest zakładka kontakt, wysłać takiego mailika do mnie <laughs> i ja na pewno będę z wielką radością się kontaktować zwrotnie.
Super. Gadamy już sto lat, a mogłybyśmy dwieście, ale trzeba to jakoś zakończyć. Może na koniec tylko tak, że naprawdę pomyślcie, taki mały apel do wszystkich. Pomyślcie, co robicie z tymi ciuchami, wykorzystajcie wszystkie możliwe drogi, zanim to wywalicie do, w ostateczności do kontenera i na pewno nie wyrzucajcie tego do zmieszanych śmieci.
Tak, tak, bardzo ważne.
Ehm, coś jeszcze?
Nic. Wyczerpałaś temat.
Bardzo ci dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.